Dzień dobry, robimy dzisiaj glow up. Mam okres i czuję się tak średnio. Poza tym zaczynają się studia za parę dni. A tak w sumie to po prostu zmieniłam pracę w ogóle i teraz pracuję zamiast po 8 godzin albo po 6 godzin, to pracuję po tak bardziej 10-11, więc mam więcej kasy. I po prostu chcę się odświeżyć. Idę do fryzjera zrobić odrost, bo już tego tu nie widać, ale tu jest duży odrost, który w niektórym świetle to tak dziwnie widać i jeszcze jak mam na przykład nie do końca rozczesane włosy, to tu się robi takie dziwne. Nieważne, po prostu idę do fryzjera. Idę na rzęsy, bo te moje to w sensie no nie jest najgorzej, bo mam już miesiąc, a wyglądają całkiem w porządku, ale są takie przerzedzone. Zastanawiam się, czy nie zrobić ich jaśniejszych trochę. Rozważymy to. Chcę zrobić prysznic, ogolić się, zrobić ogólnie everything shower, skincare, paznokcie u stóp, bo te są w porządku jeszcze. Let's go. Ktoś mi ostatnio polecił te takie pudełka na tabletki i sobie zrobiłam. Idę pod prysznic. Okej, trochę się boję, że się coś gdzieś odbija i że widać mi moje cycki. Więc chciałam coś powiedzieć, ale to pominiemy. Kupiłam dużo serum ostatnio i jakby ja nie wiem, jak ich używać. Mogłabym to wygooglać. Nie wiem. Wszędzie piszą co innego. Dziwne rzeczy. Mam kwas hialuronowy, niacynamid, witaminę C, retinol, ceramidy. Jak ja mam tego używać, żeby było dobrze? Teraz użyłam tylko witaminę C i potem dałam krem i SPF. Na wieczór daję te ceramidy z kwasem hialuronowym i czasami tak raz na tydzień daję ten retinol z kwasem hialuronowym i jakby nie wiem, kiedy ja mam używać niacynamidu. Czy ja mam go w ogóle używać? Nie wiem, zawsze używałam tylko niacynamidu, ale nie wiem, nie znam się, nie wiem, czy te rzeczy coś dają w ogóle. Wydaje mi się, że tak, no mam fajną cerę. I don't know. Więc jak się ktoś zna albo ma już ułożoną jakąś swoją taką rutynę z tych akurat serum, to możecie mi pisać, bo w sumie nie wiem, jak tego używać. Zrobiłam wczoraj sobie zupę z batata, z marchewki, pietruszki, selera. Piekłam to wszystko w piekarniku, tak z oliwą i z przyprawami i potem to zblendowałam. W ogóle zupy na śniadanie to jest tak super rzecz. Jakby można sobie zrobić zupę jakby poprzedniego dnia i potem nie dość, że macie na obiad, to jeszcze macie na śniadanie. Szczególnie w zimę, jak jest zimno i się budzisz i jesz taką ogromną michę cieplutkiej, gorącej zupy. Winda nam nie działa w bloku, bo coś się zalało. I ja mieszkam na 11 piętrze, okej?
Jakby schodzenie jest spoko, ale wchodzenie na górę. Nie wiem, kiedy byłam ostatnio u fryzjera. To było jakoś kilka miesięcy temu, z 3, 4, jakoś tak. Bo ja mam te włosy tak fajnie zrobione, że one nie są od góry całkiem jakby nałożony rozjaśniacz, tylko mam pasemka, więc one jak odrastają, to no, nie widać tego. Ale ładny dzień jest. Okej, jestem po fryzjerze, to są włoski. Zrobiłam je trochę cieplejsze niż zawsze, delikatnie i chyba mi się bardziej podobają. Byłam też w mojej ulubionej piekarni, kupiłam drożdżówkę i cynamonkę. To jest najlepsza drożdżówka, jaka istnieje. To ciasto, ono jest tak mięciutkie. Normalnie drożdżówki mają takie cienkie ciasto, takie ubite i ono jest twarde i takie suche, a to jest tak mięciutkie, takie puszyste. I kupiłam cynamonkę. Nigdy nie jadłam stamtąd cynamonki. Pani polecała, więc spróbuję. Jest dobra, ale wolałabym, jakby był lukier, a nie taki cukier, jeszcze tak grubo. Takie grube ziarenka. Ale wydaje mi się i tak, że w tej piekarni jakby nie ma złych rzeczy. Ja mam okres, nie? <clears throat> Siedziałam u tego fryzjera dosyć długo i ja czuję, że <laughs> mój tampon zaczyna nie wystarczać. Oversharing? Trochę. I'm bleeding through my hands. Obrzydliwe, ale this is what you get. Zapomniałam cokolwiek nagrać, ale jestem już ogólnie po rzęsach. I love this woman so much. Ta kobieta jest skarbem, cudeńkiem, moim kruszynką. To, jak ona robi te rzęsy, to jest... Jakby ktoś był ciekawy, co ja robię, to jest 1 do 1 skręt C. To jest kolor brązowy ogólnie. Nie wiem, czy to widać, ale to jest kolor brązowy. Ja nie robię czarnych rzęs, bo wyglądają zbyt tak heavy. Zamówiłam sobie kawę i teraz po nią jadę i jadę po Michała, bo dzisiaj do mnie przyjeżdża. Chcę jeszcze zrobić brwi i paznokcie u stóp. Paznokcie u stóp nie będę pokazywać, ponieważ dostałam kilka komentarzy, że mam pokazać stopy.
Zmyłam hennę. Tak wyglądają brwi po hennie. Ja ją robię tak co tydzień, 2 tygodnie. Dobra, jest już kolejny dzień. Ja kończę tego vloga. Maluję się teraz do pracy, do mojej nowej pracy, w której jestem już od jakiegoś miesiąca. Ogólnie chciałam powiedzieć, że atmosfera w tej pracy i ogólnie podejście ludzi jest po prostu jest tak diametralna różnica. <clears throat> Jak przychodziłam do tej mojej poprzedniej pracy, to przychodziłam i wszyscy byli jak: ja pierdolę, ale jest ruch wielki, Jezu, chcę do domu, ale mi się nie chce, Albo Jezu, nic się nie dzieje, nie ma ruchu, ale wolno czas leci. A teraz przychodzę, na przykład ostatnio była taka sytuacja, że przychodzę i się pytam, jak tam wczoraj było, czy była tabaka. No i dziewczyna mi mówi, że no, był straszny ruch, że w ogóle masakra, że musiały w ogóle zostać do pierwszej w nocy, polerować sztućce, ale że było super. I że fajni ludzie przyszli i no, że ogólnie było fajnie. Jak się zwalniałam z tamtej pracy, to się mega bałam, że będę żałować i że będę miała takie... No bo wiecie, tam miałam taką pewną tą pracę, wiedziałam co i jak, pracowałam tam od ponad roku, jakby już wszystko ogarniałam i tak zmieniając miałam takie, że kurde, będę potem żałować, potem głupio jest tak wrócić, nie? No, znaczy nie wróciłabym tam, musiałabym szukać czegoś jeszcze innego, a jestem naprawdę bardzo zadowolona i się cieszę, że się zwolniłam. Teraz tutaj mam posiłki pracownicze, czego tam nie miałam, mam super ludzi i naprawdę jest tak, że z każdym się da dogadać, można sobie pogadać, można sobie, wiecie, jakby nie mówię, że nie można narzekać w pracy, nie? Czasami trzeba, ale jakby to jest całkowicie inne podejście, całkiem inny mindset i jestem mega zadowolona z tego, bo jak się tak słyszy właśnie takie narzekanie, to się od razu odechciewa, a jak jest właśnie taka bardziej pozytywna atmosfera, to no jest tak, że okej, nie chce ci się pracować, ale w sumie jak słyszysz, że wszyscy mówią, że jest okej, że całkiem spoko, no to mi się wydaje, że to nie jest takie zniechęcające jak tam, nie? Mogłam mieć nawet dobry humor i przychodziłam tam i potem słuchałam tego narzekania i miałam takie okej, już tu nie chcę być. Zobaczymy, nie chcę też tak mówić, bo na początku tamtej pracy też miałam takie, że wow, ale super. Kira! Przestań! Uspokój się. Kira! I chętnie przychodziłam i nie miałam z tym w ogóle problemu. No i później to tak w sumie wyszło, że tak atmosfera jednak nie jest za dobra. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że tutaj tak nie będzie. Jakby jest też trochę wad, nie? I widzę, że tam było to lepsze i tak dalej, ale uważam, że ludzie są dosyć ważni w pracy, bo no jakby wiadomo, nie trzeba z nimi zawierać jakichś największych przyjaźni, nie? Bo jednak w tej pracy jestem tylko na weekendy i mam swoich znajomych jakichś i raczej się nie będę z tymi ludźmi przynajmniej na razie spotykać gdzieś tam poza pracą. No ale jednak to jest ważne, żeby mieć taką spoko atmosferę i nie czuć zniechęconym przez podejście ludzi. Dobra, ja się pomaluję i do was wrócę z gotową twarzą. Skończyłam makijaż, zbieram się do pracy i to jest na tyle w tym filmiku. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podoba mini metamorfoza. Chyba nie ma jakiejś dużej zmiany, ale się czuję taka bardziej put together. Jestem teraz gotowa na nowy rok zajęć, studiów. Miłego dzionka. Ja się muszę zbierać. Do zobaczenia w następnym filmiku, który mam nadzieję, że będzie za niedługo. Bye!